Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 z dodatku Platinum. W dzisiejszym odcinku tak stwierdziłem, bo chcę przewinąć trochę czasu, żeby zarobić znowu kasę, żeby coś ciekawego porobić. No i brakuje nam metalu, rudy metalu, więc stwierdziłem, że zakupimy sobie ładowarkę kołową tam na ten, na tą, no, wyleciało mi z głowy. No tam co wydobywa się rudę. Na szyb kopalniany, o, przypomniało mi się. Więc zakupimy sobie, tu jest 1,5 tony, gdzieś była 3-tonowa, co widziałem. 3000 litrów, 1,5 tony, dobra, to jest to. Zakupimy sobie też. Zostaje nam 70 tysięcy, no ale z tą różnicą, że na pewno dobrze zarobimy. Więc się tym zbytnio nie przejmuję. Słuchajcie, bo już od dłuższego czasu chciałem sobie podgłośnić gierkę, tylko nie wiem, czy jestem w stanie tutaj podgłośnić czułość kamery, głośność otoczenia, głośność pojazdów. No to będę musiał poregulować gdzie indziej w programie, bo dosyć słabo słychać akurat głos. Dobra, przeskakujemy sobie. Zobaczymy, jak się będzie sprawować ładowareczka klasa. Dobra. I lecimy sobie tam na ten szyb. Zawiozę sobie ją i zobaczymy. Na pewno transporcik zrobimy sobie. Pobawimy się tą ładowarką. Więc w sumie widzimy się za chwilę, ludziska, jak zawiozę już tą ładowarkę, bo jeszcze muszę jeden kurs zrobić sobie z Muszę jeszcze raz pojechać z przyczepą na ten. W sumie jeszcze może wymienimy sobie tu przyczepę na większą. Mamy na tyle kasy, a jednak tamta jest dosyć mała, bo tylko 16 tysięcy litrów się do niej mieści. Więc wymienimy sobie za chwilę jeszcze tamtą przyczepę. Więc widzimy się za chwilkę. No jestem z powrotem. Będzie właśnie będę sprzedawał tą przyczepę. I będziemy szukać czegoś fajnego. No, odepnijcie się. I będziemy szukać czegoś fajnego dla nas. 45 tysięcy i teraz tak. Przyczepy i co tu mamy fajnego takiego dla tira? To jest z tylnym wysypem. 40 tysięcy metrów. 50. To jest dwuta. Wiem, że nie mamy zbyt wielkiego wyboru do tirów. Chyba że ta już zaszaleć 59 tysięcy litrów i raz święty spokój. Tak też zrobimy, bo i tak sobie zarobimy na to. I dobra. Kupujemy. I nie nacisnąłem tab. Jezu, ta ciężaróweczka wygląda przy tym jak zabawka. Zastanawiam się, czy to uciągnie w ogóle. Na pusto nawet nie jest źle, zobaczymy, jak będzie na pełna. Ale myślę, że powinna sobie jakoś powoli poradzić, no tu jest 500 koni, no to bez przesady. Myślę, że w następnym już odcineczku sobie zgarniemy stąd tutaj te płytki. Będę się przewinąć tyle czasu, żeby się wyprodukowało dosyć dużo, żeby zarobić coś znowu.
Będę chciał sprzedawać, nie będę dużo przewijał czasu, bo później jest strasznie dużo do ogarnięcia, ale myślę, że pewnie znowu z 500 tysięcy zgarniemy i znowu jakieś fajne fabryki postawimy kolejne, żeby potestować sobie wszystko z tego dodatku. A później będziemy myśleć nad jakąś nową serią, nie wiem, czy z farminga, czy z jakiejś innej gierki. To się wszystko jeszcze okaże. Czekajcie, sobie coś zerknę, bo nie wiem. Zastanawiam się, czy tędy by nie było lepiej jeździć. Dobra, na pusto spróbujemy w tę stronę i zobaczymy. Dobra, ja jadę ładować i widzimy się za chwilę. No i lecimy sobie już z załadunkiem. Powiem wam, że ta dróżka, co teraz sprawdziłem, coś pięknego. W miarę płasko, 40, 50-60 na godzinę się jedzie, to jest git. Bo z tym ładunkiem pod tamtą główną drogą bym nie wydostał się za żadne skarby. Bo by było zbyt ciężko. Przepraszam, ziewnęło mi się. No powiem wam, że ta ma co ciągnąć ta ciężarówka. Ciężko jej. Dosyć. Także no dosyć ciężkie, dosyć dużą ciężarówkę teraz wiązę, więc myślę, że będziemy mieli na dłuższy czas spokój z dowozem metalu. Nie wiem, ile się tam mieści, pewnie ze 100 tysięcy litrów w tym, w piecu hutniczym, ale myślę, że na chwilę to styknie. No i teraz będziemy musieli się zająć znowu wycinką drzew, bo ostatnio przebijałem właśnie trochę czas i niestety, ale tam się zaczyna już kończyć, bo jest 30 tysięcy litrów, więc to jest dosłownie chwila w tym tartaku tam. Tak samo tutaj na miski poręcze i te młynki musimy dać albo dać drzewa, albo desek. No i jak będą kolejne fabryki, to jeszcze więcej trzeba będzie tego, więc no będzie zajęcie dosyć duże. Będzie co robić między odcinkami i na odcinkach. Ajajajajaj.
Dobra. Zawiesiłem się, to musimy inaczej zrobić. Ruch drogowy wyłączyć, włączyć, dobra. Innego wyjścia nie ma, nie będę resetował ciężarówki teraz. Z takim ładunkiem. Powiem wam, że coraz częściej myślę o wyłączeniu ruchu drogowego i tutaj, i na pierwszej serii, bo jest wkurzający strasznie. Na przykład pracowników mi blokuje nieraz. Także nie wiem, może prawdopodobnie to powyłączam. O, i widzicie. Wyjeżdża centralnie pod auto. No, dojeżdżamy na miejsce. Jakoś wiadę tu wysypałem. No, tutaj drogi nie zrobiłem, więc jest problem. No, tutaj nic, tu jest druga. W sumie chyba piec hutniczy widzimy pierwszy raz w lato. Dobra, sobie wyjadę. No i dobra. Powinno dosyć pięknie przybywać. No kurde, nie zmieściło się wszystko? Wow. Dobra. W tym odcinku by to było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, cześć.